Szczepanku, jestem za tobą, kurczę.
Wow! Ale mega skok!
Hop, hop, hop.
Minecraftowe gówniaki.
Hej, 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 z tej strony Szczepanek, a to nowy odcinek Minecraftowych Gówniaków. Witam was jeszcze raz bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj przygotowaliśmy dla was coś specjalnego. Jest to nowa mapka. Mapka nazywa się Run for the Hills i autorem tej mapki jest Ladidas 12345. No my ją przejdziemy, pokażemy wam, czy warto w nią zagrać, a zresztą, czy warto w nią zagrać, ocenicie już też sami. Dobra, zapraszam do oglądania.
No, Szczepanku, ty pierwszy.
Lecimy. No wam powiem, że mapka całkiem fajna. Już po pierwszych <laughs> skokach daje dużą frajdę. Ale jazda. Całkiem, no już mi się podoba.
Okej, ja będę zaczynał.
Zobaczymy, kto będzie.
Raz, dwa, trzy, hop.
Yeah!
Du, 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 du.
Baby. Wow!
Uuu.
Ale to był skok. Ajdź, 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 ajdź. Dobra, lecę, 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 lecę.
Gniemy.
Save. Na szczęście miałem zapisaną grę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tu musicie wyskakiwać z ostatnich tych. W ostatnich momentach trzeba wyskoczyć dopiero, żeby w ogóle dolecieć. Bo tak to nie ma szans. Jest! Udało mi się! Lecimy, lecimy, lecimy.
Hop. <laughs> Najfajniejsze są te, kurcze, te mega skoki.
Hop. Tak, to naprawdę dużą frajdę daje. O, widzę, zaczęło się ściemniać. Jep, jep. I to, o, jest, jest, jest. Jest, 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 już chyba. Lecimy, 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 lecimy.
Już dobiegam, kurczę, jest coraz ciemniej, zaczynam nie widzieć drogi.
Zaczyna robić się noc. No ja też.
Drogi zupełnie.
Lecimy. Dobra.
Szczepanku, jestem za tobą, kurczę.
Wow! Ale mega skok! Jest! Ledwo co udało mi się skoczyć. O, tu jakieś... Że już tu byliśmy. Kończę, tylko nie mogę teraz... Jestem na końcu! Uuu.
Hop, hop, hop.
Słuchajcie, teraz powiem kilka słów na jej temat. Może zacznijmy od oceny. Mapkę oceniam na 5 na 10 i teraz dlaczego? Ja oceniam z tego powodu, że była po pierwsze za prosta, po drugie, drugim powodem jest to, że była za mało grywalna. No i troszkę za krótka, choć no, po długości mapy nie powinno się oceniać. Autor tutaj pisze, że robił ją jedną godzinę, no to widać właśnie efekty. No i trochę się nie postarał z tego, no mógł ją trochę bardziej dopracować. No ale dobra, słuchajcie, jeżeli chcielibyście w nią zagrać, link znajdziecie w opisie naszego filmiku. I tak jak już mówiłem, znaczy nie, chyba jeszcze nie mówiłem. Słuchajcie, mamy dla was taką propozycję, taką małą ofertę. Jeżeli chcielibyście się z nami zmierzyć, to w opisie do filmu znajdziecie nasze czasy, w którym przeszliśmy tę mapkę, czyli mnie, Roseminka i Resto. I W komentarzach piszcie, w jak długo udało wam się ją przejść. Dobra, trzymajcie się ciepło. Na razie.